Witam Was w kolejnym filmie. Po raz kolejny dzisiaj nagrywam y, z kabiny ciągnika. Jak widać, y, robię zabieg w jęczmieniu y, fungicydowy połączony z regulacją. Y, Jak naszykowałem, jak szykowałem się w domu, była przepiękna pogoda, bez żadnego wiatru ani nic. Oczywiście jak przyjechałem na pole, to musiało zacząć trochę wiać. No ale to no niestety życie, samo życie. Więc lance niżej i ogień. Co tutaj w mieszaninie? Na początek zawsze daję sobie środek do, do można powiedzieć, takiej stabilizacji wody, czyli do regulacji pH. Do regulacji pH oraz do... O, tak dobrze. Do regulacji pH oraz do regulacji twardości wody. Obniżam to pH, żeby po prostu mieszanie środków było dużo lepsze, ale też fungicydy na przykład, fungicydy czy też regulatory lubią niskie pH, lubią to gdzieś ten zakres od pięciu, pięć, przez pięć i pół do sześciu. Lubią, kiedy ta woda jest kwaśna, wtedy lepiej, lepiej się utrzymują, ta stabilność produktu jest dużo, dużo dłuższa. No nie wszystkie lubią niskie pH, na przykład sulfo, sulfonylomoczniki lubią pH wysokie, więc tam można przy opryskach, jeżeli ktoś ma miękką bardzo wodę, to można dodawać jakiś zakwaszaczy. Druga sprawa, mikroelementy Innofert mikrozboże w ilości około kilogram, kilo dwadzieścia, tak jak się wsypało na hektar. Do tego, do tego wszystkiego yy, prochloraz, fenpropidyna i sto dwadzieścia pięć gram protiokonazolu. Tak naprawdę obyłoby się bez tego protiokonazolu tutaj, ale mam obniżoną trochę dawkę prochlorazu, bo mam to w jednej, w jednym środku, fenpropidynę i prochloraz w jednym środku yy, mam, mam kupioną i dlatego też dodałem tego protiokonazolu. Ta mieszanina zbiornikowa, ja mówię teraz same fungicydy. Same fungicydy, koszt zabiegu około sto dwadzieścia pięć złotych na hektar. No do tego wiadomo, do tego jest y, moddus Start jeszcze dodany. Dlaczego Start? Kupiłem go już dosyć jakiś czas temu. Wiosna była bardzo niepewna. Myślałem, że będę pryskał jeszcze przed tymi przymrozkami, ale na szczęście mi się nie udało i dzisiaj bardzo się z tego cieszę. Wiem, że to była dobra decyzja, że nie zrobiłem tego na siłę.
Więc dlatego kupiłem ten Moddus Start, bo działa w niższych temperaturach i można, można nim szybciej wjeżdżać na pole. Tylko dlatego, dlatego inaczej, gdybym kupował środki, nie wiem, wczoraj, kupiłbym normalny, normalny zwykły Moddus. Natomiast Moddus Start, formulacja zmieniona pozwala na to, żeby zastosować go w niższych temperaturach. Yy... Wczoraj, dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj była niedziela, yy, byłem tutaj na oględzinach, yy, kopałem, yy, kroiłem, yy, miałem coś nagrać, ale byłem sobie z żoną na wycieczce po polach i powiem wam, że kolanko tutaj w tym jęczmieniu yy, uciekło na półtora centymetra, maksymalnie do dwóch w najmocniejszych pędach. Więc jeszcze nie ma, nie ma wielkiej tragedii, ale no, ale niestety yy, nie jest to zabieg zrobiony tak, jakby się chciało, więc yy, no ale to no, na warunki pogodowe tak naprawdę nie mamy wpływu. No bo co byśmy nie robili, pryskać na siłę yy, i tak widać delikatnie, że, że ten mrozik mu tam końcóweczki gdzieniegdzie trochę przyciął. Znowu to samo. Ale gdybym tutaj robił coś na siłę, no to ja uważam, że nie ma to najmniejszego sensu. Nie ma to najmniejszego sensu, yy, dlatego bardzo się cieszę, że tego oprysku wcześniej nie, wykony- nie wykonywałem. Yy, tam, gdzie ktoś wykonywał oprysk, to widać od razu. Widać, że naprawdę pole jest yy, yy, brązowiutkie. Dlatego, dlatego bardzo się cieszę. Nie daję tutaj żadnych stabilanów, ani tym podobnych rzeczy. Daję tutaj pełną dawkę y, Modusa zero przecinek sześć na hektar, bo żeby po prostu to źdźbło trochę pogrubić, żeby to mi, żeby to mi w miarę fajnie przytrzymało. Yy, nie chodzi o to, że jestem jakimś wrogiem yy, tych wszystkich C C C. Kurczę, coś dzisiaj ma problem ze sobą samym. Nie chodzi o to, że jestem jakimś wrogiem, ale no tak naprawdę jest sucho. Jest susza, więc odpuszczam temat. Może być tak, że wcale go nie położy, a teraz dam mu Modusa. Jak będzie rokował na coś mocnego, to dostanie drugi raz dawkę Modusa yy, przed wykoszeniem yy, etefon i powinno być dobrze.
Zrobiliśmy, nie wiem czy kiedykolwiek wcześniej o tym opowiadałem, no kurczę. Nie wiem czy kiedykolwiek wcześniej o tym opowiadałem, ale mm, z dwa lata temu chyba zrobiliśmy taki mały test w pszenicy ozimej. Na takim kawałku niedużym wyłączyliśmy opryskiwacz yy, właśnie z regulatorem, nie? To i wtedy to był bardzo suchy rok, pamiętam. I wtedy tam, gdzie opryskiwacz był, gdzie kawałek lancy było wyłączonej, pszenica wyższa, bardziej gęsta, kłosy dużo większe. Naprawdę, gdyby tamtego roku, co, co, co była ta próba, odpuścić całkowicie zabieg regulacyjny, to myślę, że, że plon byłby, byłby lepszy. Ale oczywiście to są tylko takie spekulacje. Nie można tutaj mówić o, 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 o stuprocentowej pewności, no to jest teoria. Tak naprawdę na pogodę, tak jak mówiłem wcześniej, nie mamy wpływu i nie wiemy, jaki będzie jej przebieg. Bo może być tak, że, że będzie ciepło, ciepło, nagle przyjdą deszcze, będzie ciepło, deszczowo i, i, i ten przebieg pogody będzie tak, mogę powiedzieć, taki zbliżony do normalnej, jakie mieliśmy w latach gdzieś tam yy, kiedyś. Więc, yy, więc wtedy, jeżeli nie, nie, nie zrobisz zabiegu regulacji, a celujesz yy, w te wyższe pułapy plonowe, no to wszystko się położy i, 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 będzie, i będzie leżało. Tak naprawdę co do wylegania, to nie, to nie jest też tak, że jak tylko nie popryskasz yy, regulatorem, to już na pewno ci się położy. Bardzo dużo zależy właśnie od zabiegu, od zdrowotności roślin, od podstawy źdźbła. Jeżeli masz zrobioną dobrą ochronę, jeżeli naprawdę jest podstawa zabezpieczona bardzo dobrze, no to wtedy nie ma co się, nie ma co się, co się obawiać. Najlepszym oczywiście środkiem na, na zabezpieczenie podstawy i na choroby podsuszkowe jest cyprodynil. No, na jęczmień, na jęczmień mówię, no nie daję, uważam, że nie ma to sensu w, w pszenicy jak najbardziej, ale ja pszenicy mam w tym roku naprawdę niedużo, więc, więc nie kupowałem, nie kupowałem yy, yy, Unixa. Kupiłem to, co, to, co jest, pryskam i myślę, że też będzie dobrze. No efekty, efekty będziemy widzieć wiadomo kiedy, w żniwa. I wszystko się załączyło i jedziemy dalej. Muszę jechać wolniej, bo jak jadę szybciej, to ten G P S jeszcze bardziej się zrywa. Nie wiem, co mu dzisiaj odbija ogólnie.
No trudno. Także tak to wygląda. Dzisiaj pryskam tylko jęczmienie w gospodarstwie. Pszenica jeszcze mocno siedzi, jeszcze, jeszcze nie, nie strzeliła do góry. Moja pszenica była też y, później siana, więc, więc tam w pszenicy myślę, że pierwsze kolanko to jest kwestia około tygodnia. Yy, może, może do piątku wyskoczy, jak będzie taka pogoda, jak nie, to dopiero po świętach. Także, także myślę, że na pszenicę jest jeszcze czas. Bardzo mi właśnie zależało, żeby już pryskać ten jęczmień. Akurat warunki pogodowe na to pozwalają. Mogłoby jeszcze nie wiać. No ale rano, no, no przepiękna była pogoda, no a teraz jak zawsze, po prostu wyjeżdżam tutaj i, i zaczyna wiać. Ale mam dysze dwustrumieniowe, antyznoszeniowe. Coś tam wiadomo, zawsze coś ucieknie. To, to bym musiał mieć rękaw powietrzny, żeby, żeby pryskać w takich warunkach. Ale nie jest źle. Także to chyba tyle. Nie ma co, nie ma co zbędnie przedłużać i, i gadać głupo. Aha, nie powiedziałem, bo byłem tutaj wczoraj, nie dokończyłem tej myśli. Byłem tutaj wczoraj, liście raczej zdrowe, czasami gdzieś jakieś oznaki brunatnej plamistości, mączniaka nie zauważyłem, także no jest rynchosporiozy tak samo, jest, jest dobrze. Na razie, na razie nie ma co, nie ma co tutaj do czego się przyczepić. Rozmawiałem dzisiaj rano z wujkiem, to mówił, że był też wczoraj oglądać, to, to miejscami znalazł, znalazł rdzę na, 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 na jęczmieniu, także, także to, to, to tyle. Kuropatwy sobie uciekają ładnie. A czyli żyjątka żyją, to jest bardzo fajne. Obcowanie z przyrodą to jest coś wspaniałego. To jest naprawdę super. Szkoda, że niech uciekają, żebym czasami nie, gdzieś nie przypryskał, bo najwyżej się zatrzymam, bo byłoby mi naprawdę bardzo szkoda. To tyle na dziś. Życzę wam udanego dnia. Do usłyszenia w kolejnym filmie.